Dorota Wróblewska komentuje oscarowe kreacje i sie Sandrze Drzymalskiej, trudny fason. Kolejna gala oscarowa już za nami. Na szampanskim dywanie pojawila się również polska reprezentacja na czele z Sandra Drzymalska. Aktorka zagrala rolę Kasandry w I O Jerzego Skolimowskiego, który nominowany był w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. dwudziestodziewięcioletnia aktorka, która na oscarowej ściance pozowała w sukni Hermes. Sandra postawila na dluga polyskujaca kreację z ozdobnymi plisami. Ekspertka modowa Dorota Wróblewska nie omieszkała wspomnieć o tej stylizacji na swoim facebookowym profilu. Trudny fason, materiał i kolor sukienki, jednak aparycja aktorki obroniła kreację i zwraca uwagę. Może o to chodzi. Niewystrojona i piękna. Ten, kto ma dobre oko, zauważy niezwykle urodę aktorki. Piękna, młoda, zdolna, atrakcyjna, subtelna i nietuzinkowa. Warto zwrócić uwagę na odpowiedni makijaż i fryzurę. Reasumując, kreacja nie istnieje, ale Sandra Drzymalska olśniewa, pisała na Facebooku. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wróblewska przyznała, że jej uwagę skradła Cate Blanchett, która wystroiła się w Louis Vuitton. Oscarowy pokaz mody skwitowała jednak bez entuzjazmu. Czy jest zaskoczenie? Dla mnie piękniej w swoim stylu prezentowała się Cate Blanchett w kreacji od Louis Vuitton. Rewelacji nie było, dumala w swoich mediach społecznościowych. Wróblewska odnotowała obecność pozostałych aktorów i twórców I O. Ekspertka zwróciła uwagę na symbolikę. Mateusz Kościukiewicz na ściance pozował bowiem z żółto-niebieska wstawka. Przyznała jednak, że nie ocenia stylizacji, tylko postawę. Nie oceniam stylizacji, tylko postawę. Brawo panowie. To jest to miejsce i ta chwila. Światowo. Kunszt wyrazisty z symbolicznym apelem, który jest ważny dla nas wszystkich, możemy przeczytać. Zgadzacie się z jej ocena?